Cześć kochani, witajcie na kanale sklepu Scrappasja. Dzisiaj przychodzę do Was z propozycją czegoś fajnego, dziecięcego, fajnego prezentu dla dziecka z okazji Dnia Dziecka. Ja wiem, że ten film ukaże się już po Dniu Dziecka, ale być może będzie dla Was inspiracją na jakiś prezent dla dziecka, bądź też w przyszłym roku ten film nie zniknie z kanału, więc będzie można go wykorzystać. Ja to pudełeczko będę robiła dla mojej bratanicy. Ona ma urodziny w Dzień Dziecka. Wiem, że mnie ogląda, więc pozdrawiam Cię, Aneczko, moja kochana, bardzo serdecznie. Ty już te pudełko masz w ręku. Tak, w nim będzie ptasie mleczko. To jest pudełko z Goatboxa, dostępne w sklepie Scrappasja. Na ptasie mleczko. Ono występuje w różnych kolorach. Ja wybrałam sobie biały. Jako że wiem, że no, też byłam małą dziewczynką. Zresztą nadal mi to zostało, a mianowicie to, że uwielbiam pudełka i wszystko, <laughs> jakieś drobiazgi chować w pudełeczka, jakieś wspomnienia, jakieś ścinki, jakieś różne pierdółki, bzdetki. Więc domyślam się, że Ania też po zjedzeniu ptasiego mleczka nie wyrzuci tego pudełka. Dlatego postanowiłam, że wzmocnię je jeszcze różowym papierem, bo w ogóle tak pudełko w takim różowym kolorze na ptasie mleczko też jest dostępne w sklepie. Jednakże ja chcę wzmocnić moje pudełko, więc okleję je różowym papierem, tym takim twardszym, takim posrebrzanym. A całość kompozycji wykonam z kolekcji Craft O'Clock Słodziakowe Stworki. The Sweetsters. Bardzo fajna kolekcja, bardzo dziecięca, kolorowa, zaprojektowana przez Kasię Kędzierską. Naprawdę bardzo mi się podoba. Mam nadzieję, że widzicie całość. No, urzekła mnie <laughs> strasznie ta kolekcja. Myślę, że Ani też się spodoba. To chyba mój ulubiony stworek, ten patrzący na tęczę. Także myślę, że coś tutaj powycinam. Oczywiście będzie w przyspieszeniu, żebyście się nie zanudzili. Pudełeczko też okleję już poza kamerą, żeby było troszeczkę mniej do cięcia i mniej do oglądania dla Was. Tutaj mam już wycięte kółeczko, ono będzie na okładce. To jest wykrojnik od Marianne Design. Ja Wam go tutaj wyświetlę.
I to jest właśnie jego część. Tutaj mam wycięte tym najmniejszym kółeczkiem z kolekcji, a tutaj mam wycięte w białym papierze. I tutaj mam przygotowane stemple z napisami Ania. To są stemple też Wam znane, Marianne Design. I tutaj sobie wybrałam duże A i dalej z małych literek Ania. I taki tutaj, taką gałązeczkę. Także to będziemy stemplować. Powiem Wam, że jeszcze nie wiem dokładnie, jak będzie kompozycja wyglądała, jak to wszystko ułożę, jak to wszystko zrobię. Mogę Wam powiedzieć, że tutaj mam jeszcze przygotowane elementy powycinane z tej małej kolekcji. Po prostu tutaj te wszystkie różne stworki z każdej kartki powycinałam sobie. Ja już się nie rozgaduję, tylko zabieram się do pracy. Tak jak mówiłam, zacznę od oklejenia tego pudełka. Aha, pudełeczko jest takie, je się tutaj zgina, wszędzie składa się, pewnie je posklejam. No i wszędzie z każdej strony będę się starała je okleić tym papierem. Na pewno Wam pokażę później, w których miejscach okleiłam i podocinałam. Myślę, że zostawię sobie taki, wiecie, jak zawsze milimetrzyk zapasu, żeby tutaj była biała obwódka, milimetr czy dwa. Aha, i tutaj jeszcze to zamykadełko też wytnę prawdopodobnie z okrągłego dziurkacza, żeby było łatwiej podnosić, żeby się tutaj nic nie niszczyło. Można też dodać wstążeczkę bądź jakiś sznureczek, to już inwencja wasza. Ja dodam kółeczko z dziurkacza. Dobrze, więc na początek zabiorę się za oklejenie tego wszystkiego, a później będziemy pewnie wycinali stąd któreś tutaj te słodziakowe potworki, stworki i będziemy ozdabiali pudełko. Także zapraszam Was do dalszej części filmu.
Jak widzicie, pudełeczko już mam oklejone różowym papierem, wszystkie boki, góra, dół, tutaj na środku kółeczko wycięte dziurkaczem. No i w środku, tak jak widzicie, wewnętrzna strona oklejona. No i teraz przystąpię do ozdabiania. Na środek planuję właśnie ten żółty papier w kuleczki, a te elementy, które Wam pokazuję, wycięłam z dużej kolekcji i tego fajnego stworka też wycięłam z dużej kolekcji. No i teraz będę tworzyła kompozycję. Na początku zacznę od wyembosowania napisu Ania.
Także zapraszam Was do oglądania. Wszystko myślę, że jest dokładnie pokazane. Mam nadzieję, że moja praca Wam się podoba. Subskrybujcie kanał sklepu Scrappasja. Subskrybujcie mój kanał, kanał Gosiowy Świat. No i do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się cieplutko i miłego oglądania Wam życzę.